Witam wszystkich po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym mechanicznym czwartku. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tak zwanych partyzanckich sposobach na usterkę w samochodzie. W jednym z ostatnich materiałów miałem okazję opowiedzieć o tym, co możemy zrobić, albo inaczej, co powinniśmy zrobić w sytuacji niespodziewanego unieruchomienia naszego auta w okresie jesienno-zimowym. Może się oczywiście zdarzyć tak, że auto może zostać unieruchomione w innej porze roku. Nie musi to być jesień, nie musi to być zima, ale niemniej jednak takie unieruchomienie auta jest zawsze problematyczne. Można na szczęście czasami poradzić sobie za pomocą takich partyzanckich substytutów. Chciałbym je dzisiaj króciutko omówić. Oczywiście te substytuty, te zamienniki nie wyczerpują tematu. Na pewno można znaleźć inne rozwiązania, które mogą pomóc wszystkim kierowcom w krytycznej sytuacji. Dlatego już w tym miejscu zachęcam Was, jeżeli macie jakieś swoje sprawdzone patenty, mogliście z tych patentów w przeszłości korzystać, a chcielibyście się tymi patentami podzielić, to bardzo proszę o pozostawienie takiej informacji w komentarzu. Takim podstawowym elementem wykorzystywanym w większości pojazdów, które znajdują się na drogach, jest pasek klinowy. Ten pasek klinowy między innymi odpowiada za działanie tak zwanej pompy wody, czyli uczestniczy w chłodzeniu silnika, no i odpowiada również w jakimś sensie za ładowanie akumulatora. Jeżeli ten pasek klinowy nie działa prawidłowo, na przykład się zerwał, to nasza jazda samochodem z pewnością nie będzie trwała długo. Załóżmy, że mamy taką sytuację, jesteśmy z pękniętym paskiem klinowym, jesteśmy daleko od warsztatu. Co można zrobić? Starsi kierowcy mają taki sposób, takim sposobem jest sznurek albo damska pończocha, która odpowiednio zawiązana w tym miejscu, w którym właśnie znajduje się ten pasek klinowy, pozwala chwilowo ominąć tą awarię. Oczywiście wydajność takiego prowizorycznego paska klinowego nie będzie tak znakomita jak prawdziwego paska klinowego, ale zawsze jest to jakieś rozwiązanie, które pozwoli nam pokonać te kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt kilometrów, żeby dotrzeć do warsztatu, dotrzeć do miejsca, gdzie możemy na przykład ten pasek klinowy zakupić, żeby właśnie założyć go w swoim aucie.
Taśma nagada, do wszystkiego się nada. Ze swojego dzieciństwa pamiętam taką reklamę taśmy klejącej, taśmy, która była oferowana jako remedium na wszystkie problemy, również hydrauliczne. Taśma ta miała wyglądać tak jak zwykła czarna taśma wykorzystywana również w działaniach biurowych, ale nie tylko. No i ona miała być produktem amerykańskim, produktem najwyższej jakości, po prostu the best. Ja chciałbym dzisiaj powiedzieć niekoniecznie o taśmie Nagada, ale właśnie takiej zwykłej, czarnej taśmie, która powinna znajdować się w każdym samochodzie. Ta taśma wraz z nożyczkami albo wraz z jakimś scyzorykiem, ostrym narzędziem, którym moglibyśmy części tej taśmy uciachać, stanowi bardzo dobre rozwiązanie na wszelkie problemy z pękającymi rurkami, z pękającymi plastikowymi obudowami, czyli czymś, co tak naprawdę znajduje się pod maską naszego samochodu. Takim pękającym elementem może być na przykład obudowa filtra powietrza. Ja miałem przez chyba 2 lata obklejoną właśnie obudowę filtra powietrza. Również dotyczyło to w moim przypadku popękanej gumowej odmy, czyli takiej rurki, która właśnie od tego filtra powietrza odchodziła. No i samochód właśnie poklejony taką taśmą nie wygląda może zbyt elegancko, ale dalej może kontynuować swoją podróż aż do momentu, kiedy będziemy w stanie to zreperować. Nie polecam, żeby oczywiście z takimi rzeczami, o których teraz przed chwilą powiedziałem, czekać aż 2 lata. Natomiast jeżeli jesteśmy w sytuacji krytycznej, to liczy się każde rozwiązanie, nawet taka czarna taśma nagada do wszystkiego się nada. Kolejnym bardzo często wykorzystywanym wynalazkiem kierowców są tak zwane plastikowe trytytki, czyli plastikowe zapinki, plastikowe paski, które w bardzo prosty sposób mogą uratować życie. Na przykład przy okazji tych działań związanych z taśmą na gada, kiedy musimy jakiś przewód podwiesić, musimy troszeczkę tam odciążyć jakiś element mocowania, to taka taśma może pomóc, żeby na przykład zlikwidować jakiś przeciek, zlikwidować jakąś dziurę, natomiast trytytka może pomóc, żeby cały ten przewód podwiesić wyżej, żeby go po prostu zabezpieczyć.
Inne zastosowanie trytytek to oczywiście podwieszanie wszelkich plastikowych elementów, które ucierpiały na przykład w trakcie jakiejś stłuczki. Często można zobaczyć na polskich ulicach samochody, które na przykład tylny zderzak mają poklejony trytytkami. Ktoś po prostu po dwóch stronach pęknięcia tego plastiku nawiercił otwory i przez te otwory poprowadził tą plastikową trytytkę, ściągnął i to już jest proste, tymczasowe może rozwiązanie, dla niektórych stałe, żeby rozwiązać swój problem z opadającym zderzakiem. Jeżeli chodzi o trytytki, to osobiście spotkałem się jeszcze z takim zastosowaniem jak podwieszenie opadającego tłumika. No, dosyć ryzykowne rozwiązanie, ale w przypadku, kiedy musimy jeszcze przejechać te 100-200 km, żeby znaleźć się w domu blisko znajomego mechanika, to na pewno nie jest to pomysł beznadziejny. Najważniejsze, że działa i najważniejsze, że można jakoś sobie poradzić na drodze, nie stojąc w miejscu i nie czekając na pomoc, która musiałaby do nas w takim przypadku dojechać. W dawnych czasach, kiedy samochody naprawiano samemu, starano się przynajmniej te samochody samemu naprawiać, bo mechanicy nie tyle, że nie chcieli tych samochodów naprawiać, co po prostu na przykład nie mieli części zamiennych, bo tak niestety działała wtedy gospodarka w Polsce. Dużo było przypadków niedoróbek, to znaczy ktoś zabierał się za jakąś robotę, na przykład wymianę oleju w swoim maluchu, no i tak mocno dokręcił korek w misce olejowej, że po kilku takich wymianach ten korek samodzielnie wypadał, najczęściej podczas jazdy. Oczywiście to wypadanie korka jest bardzo niebezpieczne. Ono również mogło być związane z samym procesem produkcyjnym tych korków i tych misek olejowych. Niemniej jednak jest to bardzo poważna sytuacja, bo ona może doprowadzić do zatarcia silnika. Rozwiązanie tego problemu, które wyczytałem z książki dedykowanej wszystkim posiadaczom Fiata 126P, polegało na zastąpieniu oryginalnego korka drewnianym kołkiem. Autor co prawda nie wyjaśniał, skąd wziąć ten drewniany kołek, no i skąd wziąć olej do uzupełnienia, no bo jakaś tam część oleju, prawdopodobnie jego większość musiała z tego silnika uciec. Natomiast można się domyślać, że Ten kawałek drewna był po prostu wzięty z lasu, może była to jakaś ułamana gałąź. Tak czy inaczej jest to jakieś rozwiązanie partyzanckie, które musiało się znaleźć właśnie przy okazji wymieniania tych innych pomysłów. Ono na pewno ratuje życie kierowcy, ratuje też życie samochodu, no i pozwala na dalszą podróż. Moi drodzy, tak jak już wspomniałem, ten krótki przegląd partyzanckich sposobów na usterki w samochodzie nie jest na pewno kompletny. Jeżeli macie jakieś swoje własne uwagi, bardzo proszę o postawienie komentarza pod tym filmem. Wszystkich nowych widzów zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału, najlepiej w opcji z dzwoneczkiem, żeby żadna informacja o nowej premierze Was nie ominęła. Polecam również stronę abonament.janekzjanek.pl. Na tej stronie możecie się zapoznać z zasadami wspierania mojego kanału. Już od 15 zł możecie stać się dumnym widzem, który wspiera mój kanał. Dumnym, który jednocześnie otrzymuje dodatkowe materiały. Będę bardzo wdzięczny za Wasze wsparcie. Do zobaczenia już wkrótce. Wielkie dzięki za wszystko. Pozdrawiam, Janek z Janek.